Awaria!
Dobry.
Dzień dobry.
Ogrzewanko nie działa podobnoż.
No, jest zimno.
Zobaczymy, co tu jest.
Regulowne jest.
Bywa, bywa i tak. Dobra. Na dwójeczkę tu było skręcone.
Co?
Było na dwójkę skręcone.
Gdzie tam zamówiłam? Nie wiem, co to jest. Nie zapisałam.
Czy
Nie, tam działa coś szumi. To było.
sztywny łańcuch.
Mhm.
Nic więcej.
<laughs> No bo myślałam, że coś odwaliło.
A grzejniki były zakręcone po prostu.
Ale odkręciłeś tam?
Tak.
Tam to też?
Tam też.
No.
No pewnie kwestia godzinki, półtorej to się nagrzeje, nie?
Dobrze, dobrze.
Quuhvalegosci.